Cześć. Dzisiaj będę chciał poruszyć bardzo, myślę, popularny, zwłaszcza w dzisiejszych czasach temat, a mianowicie jak pokochać siebie. Po roku 2020, tak jak w którymś z moich nagrań wcześniej wspominałem, zauważyłem ogromną tendencję spadkową, jeśli chodzi o samopoczucie ludzi, jeśli chodzi o wiarę w siebie, jeśli chodzi o miłość do samego siebie. I myślę, że nie tylko ja to zauważyłem. Każdy może sam po sobie stwierdzić, czy poszedł do przodu, czy się wręcz cofnął w tym aspekcie życia. I pamiętam, jakiś czas temu ktoś w jednej grupy, do której należę na Facebooku, napisał, jakaś dziewczyna napisała, że chciałaby właśnie zacząć kochać samą siebie, a nie do końca wie jak. No i pamiętam, że pod tym postem dużo osób się wypowiedziało, między innymi ja. I chciałbym tutaj trafić w tym nagraniu do szerszego grona odbiorców, bo myślę, że da się fajnie to zrobić, a mówienie sobie ciepłych, fajnych, miłych rzeczy nie do końca wiąże się z pozytywnymi efektami. Nagrałem też już wcześniej, wypuściłem wcześniej, chyba, bo jeszcze nie wypuściłem w sumie, ale myślę, że wypuszczę. Ewentualnie wypuszczę po tym nagraniu, zobaczymy. Nagranie dotyczące zmiany swojej tożsamości i to się z tym wiąże. Bo jeśli ty chcesz kochać samą siebie lub samego siebie, to jeśli masz złe mniemanie o samym sobie, to będzie ci bardzo ciężko to osiągnąć. I teraz zamiast udowadniać ludziom dookoła poprzez osiąganie rezultatów, których oni oczekują, czyli na przykład zdobywanie dużych sum pieniędzy, zdobywanie fantastycznej sylwetki, partnera, partnerki, pracy marzeń, Ferrari i tak dalej, i tak dalej, zamiast pokazywania innym, jak to cudowne jest twoje życie, chcę ci zaproponować inne podejście, bo najczęściej właśnie te rzeczy, które ja wymieniłem tutaj, robią osoby, które są na przykład narcystyczne, bo mają bardzo niskie poczucie własnej wartości i potrzebują gratyfikacji z zewnątrz, potrzebują wręcz pokazać innym, że one zasługują na miłość, na uznanie, na szacunek i tak dalej, i tak dalej. Ja chciałbym ten proces odwrócić u ciebie, jeśli jesteś w takim procesie oczywiście, lub jeśli nie jesteś, a potrzebujesz po prostu zrozumieć, jak możesz dojść do tego miejsca, gdzie kochasz samego siebie, samą siebie, chciałbym ci pokazać moje podejście, mój sposób na to, chociaż może nawet nie powinienem mówić mój. Co prawda ja sam do tych wniosków doszedłem, ale wiem, że to nie jest mój prywatny koncept, bo miałem też z nim styczność, gdy przeglądałem jakieś inne źródła w internecie. Niemniej jednak chodzi o to, że tak jak powiedziałem, mówiąc sobie ciepłe słówka, to może być za mało. Może przyniesie to jakieś efekty, ale po bardzo, bardzo długim czasie i po bardzo dużych trudach. Chciałbym zaproponować nieco inne podejście.
Zacznij dbać o siebie najlepiej jak potrafisz. Jeśli jesteś osobą empatyczną, to bardzo prawdopodobne jest, że dbasz o wszystkich dookoła poza samą sobą. Empaci mają tendencję do tego, że chcą ratować i zbawiać świat, a zaniedbują swoje własne potrzeby, ponieważ mają właśnie też niskie poczucie własnej wartości. I ja chciałbym Ci zaproponować, abyś zaczął lub zaczęła na przykład uprawiać jakiś sport dla siebie. Nie dla wyglądu, ale dla zdrowia. Żebyś zaczął lub zaczęła na przykład zdrowiej się odżywiać, po to, żeby się lepiej czuć. Chciałbym Ci zaproponować, abyś zaczął dbać na przykład o swój wygląd fizyczny. Rozum przez to, co chcesz. Jeśli jesteś kobietą, to nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o makijażu, mówię o tym, żebyś czuła się zdrowo w swoim ciele. Tak? Zmierzam do tego, że jeśli przestaniesz robić pewne rzeczy po to, żeby otrzymać gratyfikację z zewnątrz, to nagle automatycznie odwracasz tą grę. Bo w tym momencie nie ma znaczenia, czy ktoś ci powie coś ciepłego, miłego, czy nie, bo ty sam swojemu ciału dajesz znać, dajesz sygnał, że jest warte uznania, że je szanujesz. Przycinasz na przykład paznokcie, dbasz o brwi, dbasz o cerę, dbasz o jakieś tam inne rzeczy. Tutaj można naprawdę multum rzeczy wziąć pod uwagę, ale z każdego dnia lub co drugiego, co trzeciego, jak najczęściej dajesz swojemu ciału sygnał, że jest dla ciebie wartościowe, że chcesz o nie dbać, że je kochasz, że jest to część twojego życia bardzo, bardzo istotna, że nie wrzucasz do swojego ciała jak do śmietnika byle jakiego jedzenia, że nie zadajesz się z osobami, które nie zasługują na twój czas, że nie oglądasz na przykład filmów, czy seriali, czegokolwiek, bo jesteś samoświadomy, samoświadoma i dbasz o siebie i ma znaczenie, co robisz ze sobą. W ten sposób, tak podchodząc do tego, nie sposób się nie kochać, gwarantuję ci to. <laughs> Bo jeśli dla ciebie będzie miało znaczenie, z kim ty spędzasz czas, co jesz, czy dbasz o siebie, czy nie, to innych wręcz będziesz stresować pod tym kątem, że nie pozwolisz sobie na pewne zachowania. No bo pomyśl, jeśli ty o siebie dbasz, jeśli trenujesz na przykład, jeśli ma dla ciebie znaczenie, z kim ty się spotykasz, z kim nie, co robisz w wolnym czasie, jaką pracę wykonujesz, jak ludzie się do ciebie odnoszą, bo ty sama do siebie się fajnie odnosisz, to pozwolisz sobie na negatywne traktowanie? No, myślę, że nie. Bo jeśli ty chcesz się dobrze czuć i wiesz, jakie standardy sam sobie ustanawiasz, to nie pozwoli, żeby ktoś z zewnątrz zaniżał te standardy. I na tym to właśnie polega. To jest właśnie prawdziwe kochanie samego lub samej siebie. I radziłbym Przemyśleć sobie, w jakich sferach życia właśnie możesz dać sobie te sygnały. Czyli tak jak powiedziałem, sport, jedzenie, zadbanie o siebie, jakaś rozrywka, rozwój intelektualny i tak dalej, i tak dalej. I wtedy jak w tych różnych sferach, bo im więcej sfer będzie, tym lepiej. Jeśli w tych sferach o siebie zadbasz, zadbasz dla siebie, nie dla innych, no to gwarantuję Ci, że już nie będziesz szukać pytania na zasadzie jak kochać samego lub samą siebie, a będziesz udzielać takich rad jak ja teraz. Innymi słowy, gul nogi nawet zimą. <laughs> Jeśli jesteś kobietą, chociaż tutaj też nie chcę nikogo dyskryminować, także nikomu do spodni nie zaglądam, rób to co chce ta. Niemniej jednak chciałem właśnie to przekazać i wierzę, że Ci to pomoże, mam taką nadzieję i oczywiście jeśli będą jakieś pytania, no to chętnie porozmawiam. Tyle ode mnie w tym nagraniu, no i do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa!